Od czego zacząć? Myślę zawsze, że zawsze warto zacząć od tego, żeby dowiedzieć się, jak jest, bo jeżeli nie wiemy, jak jest, to ciężko nam dobierać odpowiednie narzędzia, metody do działania. No i teraz możemy mieć dwa podejścia, przynajmniej ja dzisiaj o tych dwóch tylko chciałabym powiedzieć. To jest podejście systemowe, w którym będziemy patrzeć na organizację z lotu ptaka, no bo wiecie, jeżeli mamy firmę dziesięć osób, super, nie? To sobie ogarniemy to indywidualnie, ale jak mamy sto, tysiąc, trzysta, pięć tysięcy, no to tak się nie da, więc trzeba popatrzeć systemowo. I tu mamy do dyspozycji różnego rodzaju badania ankietowe, ilościowe, jakościowe i podejście indywidualne, kiedy już każdy lider indywidualnie w swoim zespole dba o potrzeby pracowników. No i teraz właśnie wspólnym mianownikiem do tego wszystkiego są te potrzeby. I teraz tu możemy skorzystać z takiej bazowej piramidy Maslowa, potrzeb każdego człowieka. Ona jest dostosowana po prostu trochę do kwestii życia w miejscu pracy, ale nadal mamy potrzeby bazowe, mamy potrzeby bezpieczeństwa, potrzeby przynależności, potrzeby uznania i potrzebę rozwoju. I teraz potrzeby bazowe, generalnie ich jest więcej, ale do każdej z tych w ogóle potrzeb chciałam chociaż trzy cztery przykłady Wam powiedzieć, które są istotne. I teraz tak, potrzeby bazowe. To jest temat taki w ogóle, który budzi dużo dyskusji. Czy wynagrodzenie jest tą potrzebą bazową, czy nie? Ja uważam, że tak. Myślę, że, że rzeczywiście tak jest. Każdy jest na różnych etapach w swoim życiu, ale finalnie, jeżeli zaczyna nam brakować na spłatę kredytu, to raczej nikt nie będzie siedział i pracował w firmie, dlatego że jest fajna atmosfera, nie? No bo jednak będziemy chcieli ten kredyt spłacić. Oczywiście są różne sytuacje i czasami jest tak, że ktoś sobie zaopiekuje tą potrzebę gdzie indziej. Nie? Na przykład ktoś ma inne źródło, jakieś alternatywne dochodu, e, nie wiem, e, partner, partnerka dobrze zarabia, tak? Nie musi się ta osoba martwić i wtedy inne rzeczy wchodzą wyżej nam w priorytety. Trzeba zawsze indywidualnie. Ale takie ważne rzeczy to również przestrzeń do pracy, o której rzadko się myśli, nie? O tym, że człowiek rzeczywiście przychodzi i nie wiem, nie pracuje na open space, gdzie nie słyszy własnych myśli ym, i tak dalej, i tak dalej. Narzędzia do pracy. Kto się nie frustrował, kiedy ciął mu się laptop, nie? I wirował przez dwie minuty. No to potrafi tak eskalować <laughs> właśnie w biurze do rangi naprawdę wielkiego problemu. Czas pracy i regeneracja. Można sobie ciągnąć przez chwilę, nie? Na takim, wiecie, overloadzie, gdzie pracujemy po czternaście szesnaście godzin, ale za długo to my na tym nie pojedziemy.
E, potrzeby bezpieczeństwa. I co nam zapewnia, tak, w organizacji, o co my tam, na co my musimy zwracać uwagę jako ci liderzy i na co patrzeć. Stabilność zatrudnienia, e, sprawiedliwość w organizacji i transparentna komunikacja. To są takie rzeczy, które budują poczucie bezpieczeństwa w pracownikach i bardzo ważne tylko jest to, żeby to było szczere i uczciwe, po prostu, nie? Jeżeli my mówimy, um, wiecie, że tak, tak, tutaj stabilne zatrudnienie i w ogóle, ale tak naprawdę to ciągle tylko to przeciągamy, zatrudniamy pracownika, nie wiem, z miesiąca na miesiąc na umowie zlecenie, obiecując mu cudawianki, no to te potrzeby jakby na pewno nie zapewnimy. Potrzeby przynależności i tu kilka aspektów. Do organizacji warto dbać o to, do lidera, do zespołu, do roli, jaką pełnię, warto budować właśnie te potrzeby. Potrzeby uznania, czyli poczucie docenienia, poczucie wpływu, swoboda wyrażania myśli i potrzeba rozwoju. No i tutaj mamy takie narzędzia jak feedback, plany rozwojowe, ciekawe wyzwania. Dla każdego oczywiście będzie to znaczyć trochę co innego, bo dla jednej osoby ciekawym wyzwaniem będzie nowy projekt, a dla innej ciekawym wyzwaniem będzie, nie wiem, doszlifowanie mm, jakiegoś nudnego, żmudnego działania, którego nikt nie chce, ale on super się w tym czuje, nie? Więc to każdy ma pojęcie tego ciekawego wyzwania trochę gdzie indziej. I to, co jest ważne i co chciałam Wam powiedzieć, to fajnie jest, dalej korzystając z tej piramidy, patrzeć sobie trochę na budowanie i kształtowanie tej kultury zaangażowania w ten sposób, że potrzeby bazowe, potrzeby bezpieczeństwa stanowią pewnego rodzaju fundament. I teraz wiadomo, jak każda budowla, jak fundamenty są liche, no to góry nie zbudujemy albo rozsypie się za chwilę. Dlatego właśnie są takie sytuacje, w których na przykład przedsiębiorcy się dziwią. Ja często jak mam jakieś konsultacje właśnie albo rozmawiam z potencjalnym klientem, to on mówi: Martyna, ale wiesz, tutaj my zapewniamy wszystko, benefity takie, siakie, owakie, rozwój, szkolenia, a oni ciągle niezadowoleni. No i ja już wtedy podskórnie ja wiem, co się <laughs> dzieje, nie? Nie są zaopiekowane te potrzeby bazowe. I taka jeszcze jedna rzecz, którą warto wiedzieć i mieć jej świadomość, to to, że my zbudujemy zaangażowany zespół. To jest jedno, ale jest taki mały krok, który możemy zrobić na każdym etapie rozwoju organizacji i spowodować, że wybuchnie. Bo zaangażowany pracownik to pracownik, któremu zależy. I jak mamy tu właśnie jedną oś zaangażowania, a drugą oś wspierające środowisko. I jak nagle zmienia się lider albo zmienia się podejście, zachodzi jakaś zmiana, środowisko staje się mniej wspierające, <laughs> no to pojawia się frustracja. I to warto zwrócić na to uwagę.